Horoskop astrologiczny na 3 października, czyli na piątek. Moi kochani, piątek rozpoczyna się pod znakiem intensywnej komunikacji i tematów bardziej związanych z głębią naszych relacji. Merkury tworzy dzisiaj opozycję z Korą, co wydobywa na światło dzienne trudne słowa, ukryte sekrety albo rozmowy, które będą dotykały naszych czułych punktów. To dzień, w którym lepiej mówić szczerze, ale przy tym naprawdę łagodnie. Słowo naprawdę może leczyć, lecz również łatwo ranić. Warto dlatego pamiętać, że nie chodzi o wygraną w dyskusji, ale o odkrycie prawdy, jaką ta dyskusja wnosi w naszym życiu. Wieczór z kolei przyniesie lżejsze nuty. Księżyc w sekstylu z Korą będzie łagodził napięcia i pozwalał spojrzeć głębiej w siebie bez lęku. To moment sprzyjający refleksji, medytacji i rozmowom z samym sobą. Poczujemy, że nawet najtrudniejsze emocje można przekształcić w siłę, jeżeli damy im przestrzeń. Chwilę później Księżyc będzie tworzył trygon z Merkurym, co wprowadzi do naszego życia harmonię między sercem a umysłem. To dobry czas, by zapisać swoje myśli, uporządkować plany albo też i wyrazić emocje w bardziej twórczy sposób. W pracy i w kontaktach z innymi pojawia się nam tutaj jasność, łatwiej będzie znaleźć właściwe słowa i nazwać to, co naprawdę ważne. Moi drodzy, piątek na pewno nam przypomni, że prawdziwa transformacja zaczyna się od szczerej komunikacji. Właściwie, ale jakiej? Z samym sobą, ale też i z innymi. I choć początek dnia wyda się wielu z Wam, że wymaga większej odwagi, tak? To końcówka tego dnia przyniesie poczucie ulgi, ale też i wyklaruje to, co się przez cały dzień zadziało. Moją radą jako astrologa na dziś jest to, abyście nie bali się mówić prawdy, ale pamiętali, by ubierać ją w słowa, które niosą uzdrowienie. Szczęśliwe znaki dzisiaj to skorpiony, panny, ale też i wodniki, a szczęśliwe liczby to 2, 8 i 19. Amuletem dnia będzie lapis lazuli, który będzie wspierał waszą szczerość i mądrą komunikację z innymi. Trzymajcie się, do zobaczenia.